Cześć siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić hologram. No więc w sumie zaczynajmy, zabierajmy się za pracę. Są dwa sposoby zrobienia tego holograma, hologramu. Pierwsza jest taka, jak my będziemy robić, czyli po prostu mam zdjęcie i postać z tego zdjęcia po prostu przerobimy na taką hologramową. A druga opcja jest taka, że po prostu jakąś postać od razu już przerabiacie na właśnie taką hologramową i potem wklejacie sobie gdzieś na zdjęcie, żeby pasowało. My akurat zrobimy ten łatwiejszy sposób, a myślę, że z tym drugim też nie powinno być problemu. E, dobra, więc przygotowałem tu sobie zdjęcie właśnie z postacią, którą przerobimy na hologram. Pierwsze, co musimy zrobić, to wyciąć tego gościa, więc wybieramy sobie narzędzie zaznaczania odręcznego, tryb ten pierwszy, no i zaznaczamy sobie dokładnie, powoli, na spokojnie naszą postać. Dobra, i teraz gdy zaznaczyliśmy naszą postać, zmieniamy sobie tryb na odejmowanie od zaznaczenia i ja sobie jeszcze tutaj te prześwity po prostu odejmę, no bo wiadomo, nie chcemy, żeby one też były hologramem, tylko żeby ich nie było. Dobra, jak już sobie odjęliśmy wszystko, co chcieliśmy, zmieńmy sobie z powrotem tryb na ten pierwszy, żeby nam się potem nie pomyliło i wchodzimy w zaznaczenie, powiększ i nie wiem, spróbujmy o jeden. Myślę, że jeszcze o jeden zobaczymy, czyli powiększ jeszcze o jeden, czyli łącznie o dwa powiększyliśmy. No i teraz zaznaczenie oderwij. Klikamy przycisk dodania nowej warstwy i to zaznaczenie stanie nam się odrębną warstwą, czyli wycięliśmy już tego gościa w sumie. Duplikujemy sobie tą warstwę i tą warstwę łączymy w dół i z powrotem mamy tutaj cały obraz plus naszą wyciętą postać mamy. Także teraz klikamy prawym przyciskiem myszy dopasuj warstwę do wymiarów obrazu, żeby nam się potem nie kaszaniło. Teraz na tej wyciętej warstwie wchodzimy w kolory, barwienie. Wybieramy sobie kolor, jaki nas interesuje. No wydaje mi się, że taki kolor hologramu powinien być w miarę niebieski, coś takiego. Ok, myślę, że będzie dobrze. Dajemy OK, duplikujemy sobie jeszcze tą warstwę i teraz na tej górnej warstwie po prostu wchodzimy w filtry, zniekształcenia, wiatr. Wybieramy wiatr, kierunek w lewo, e, naruszone krawędzie zaznaczamy obie, próg trzydzieści, siła około pięć. Oczywiście możecie to sobie dowolnie modyfikować, ja po prostu wybrałem sobie tak, bo już to testowałem wcześniej i na tym akurat obrazie mi takie właściwości pasują. Więc klikamy OK.
Dobra, teraz wchodzimy w filtry, wyświetl ponownie wiatr i teraz zaznaczamy w prawo, a reszta ta sama, no i dajemy OK. Dobra, teraz wchodzimy w filtry zniekształcenia wideo. Wybieramy sobie szerokie paski, addytywne, no i dajemy OK. Jeżeli efekt będzie mało widoczny, to możemy to sobie zrobić jeszcze raz. No tu akurat te paski widać, więc myślę, że jest OK. Dobra, teraz wchodzimy na tą dolną, znaczy właściwie środkową, wyciętą niebieską warstwę z postacią. E, po prostu wchodzimy w filtry, rozmycie, e, rozmycie w ruchu i pamiętajcie, żeby ustawić tutaj sobie środek rozmycia, czyli ja sobie tutaj przesunę i tutaj, gdzie mniej więcej jest środek postaci, ustawiamy myszkę i w lewym dolnym rogu widzimy takie parametry, nie wiem, czy je widzicie, są gdzieś tutaj właśnie, gdzie myszką e, pokazuję. I mniej więcej na środku postaci sobie ustawiamy myszkę i spisujemy te wartości, czyli jest to mniej więcej dziewięćset na sześćset, ok. Ja już to sobie wcześniej testowałem, więc mam wpisane dziewięćset na sześćset. No i tryb rozmycia ustawiamy na powiększenie, długość około trzydzieści. E, jeszcze na podglądzie zobaczymy, czy wszystko jest ok. E, myślę, że długość trochę zmniejszę, bo z tego co pamiętam w testach e, długość była za duża, więc zmniejszymy sobie o połowę, jakieś piętnaście, myślę, że będzie ok. E, oczywiście tworzę na Full H D, więc są to wartości dla obrazu Full H D i dla tej wielkości postaci, może być większa lub mniejsza oczywiście. E, no i dajemy OK. Dobra, i teraz tryb tej warstwy ustawiamy na twarde światło i krycie zmniejszamy tak, żeby naprawdę było, było to rozmycie, ten taki cień ledwo widoczny, no ale lepiej jednak, żeby był. Więc ja ustawiam na jakieś czterdzieści, myślę, że będzie ok. E, dobra, teraz łączymy ze sobą te dwie warstwy, czyli prawy przycisk myszy połącz dół i teraz po prostu wybieramy interesujący nas tryb. Ja wam dokładnie nie powiem, jaki to ma być, bo e, to zależy właściwie od obrazu, czy macie tam jakiś jaśniejszy obraz, ciemniejszy, to wszystko zależy, jak, jak potem ten hologram się ułoży, więc po prostu wchodzicie w tryb, no i sobie klikacie i patrzycie, jaki, jak, który będzie fajnie wyglądał. No na przykład ten wygląda fajnie, tryb tylko jaśniejsze. No i możemy jeszcze zobaczyć, jak inne się prezentują. Ten też wygląda w miarę spoko, mnożenie na przykład wygląda źle, pokrywanie też wygląda dosyć słabo, różnica, a to w sumie jest, no to w sumie jest nawet ciekawy efekt, nie jako hologram, ale ogólnie jako efekt. Potem wiadomo, jeszcze możemy sobie zmniejszyć krycie tego trybu. No i ogólnie możemy bawić się trybami, ale do hologramu w sumie ja sobie ustawię, które było dobre, tylko jaśniejsze było dobre. No i dobra, jeszcze możemy pobawić się kryciem, więc dam jakieś dziewięćdziesiąt, myślę, że będzie ok. E, dobra, no i to chyba tyle. Wydaje mi się, że efekt hologramu jest dosyć zbliżony, dosyć fajnie to wygląda. E, no i chyba ode mnie to wszystko. Zachęcam was do subskrypcji mojego kanału, być na bieżąco, zostawienie łapki w górę, jeżeli materiał się spodobał. No i ode mnie to wszystko, trzymajcie się, siemano!
Take me home tonight. I just wanna show you what you like. Light me up and make me feel alright. 'Cause baby, we are always shining.